Czy kiedykolwiek przyszło ci do głowy, że historia, którą od dziecka słyszałeś o Jezusie, może być zaledwie ułamkiem tego, co naprawdę się wydarzyło? Istnieją dowody na to, że jego słowa kryły w sobie duchowe kody, subtelne przesłania i znacznie głębszą mądrość, zdolną całkowicie odmienić sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość i łączysz się z boskością. Dlaczego więc przez tak wiele wieków wszystko to pozostawało ukryte? A jeśli mógłbyś poznać tę prawdę już teraz, czy byłbyś gotów spojrzeć poza to, co zawsze ci wmawiano? Sięgając po Ewangelie apokryficzne, gnostyckie manuskrypty i zapomniane tradycje mistyczne, odkrywa się Jezusa zupełnie innego od tego, którego przedstawiają kazania. Nie tylko mistrza moralności i współczucia, lecz także głębokiego znawcę tajemnic istnienia, świadomego sekretów kosmosu i ludzkiego ducha. Kiedy pojmujemy te ukryte przesłania w całej ich pełni, sposób patrzenia na życie zmienia się radykalnie. Na końcu tej refleksji poznasz najpotężniejsze objawienie, zdolne w niby sposób na nowo wyznaczyć twoją drogę. Przez tysiące lat postać Jezusa kojarzona była z miłością i ofiarą. Jednak jego przypowieści kryły klucze do wewnętrznych wymiarów, do wyzwolenia duszy i przebudzenia Chrystusowej świadomości w każdym człowieku. Ta wiedza była w ciszy studiowana przez filozofów, duchowych poszukiwaczy i mistyków przez wieki. Dlaczego więc te nauki nie dotarły do nas w całości? Kto lub co miało interes w tym, by trzymać je poza naszym zasięgiem? W pierwszych wiekach krążyły wśród uczniów Jezusa dziesiątki tekstów. Wiele z nich zawierało nauki o wewnętrznym wyzwoleniu i poznaniu siebie, sprzeczne z powstającymi hierarchiami religijnymi. Dlatego zostały usunięte. Najlepszym przykładem jest Ewangelia Tomasza. Tam Jezus nie obiecuje tylko wiary lub zewnętrznego zbawienia, ale coś znacznie głębszego. Powiada, jeśli wydobędziesz na światło to, co jest w tobie, to cię ocali. Jeśli tego nie wydobędziesz, to cię zniszczy. To zdanie ujawnia, że nosimy sobie świętą iskrę, ukrytą siłę, która, gdy ją obudzimy, uwalnia nas od ignorancji i strachu. W przeciwnym razie pozostajemy więźniami iluzji materialnego świata, zakładnikami ograniczających przekonań. To przesłanie współgra ze starożytnymi tradycjami, jak hermetyzm, który głosi, że to, co na górze, jest jak to, co na dole, a to, co na zewnątrz, odbija to, co w środku. Innymi słowy, prawdy nie znajdziemy na zewnątrz. Jezus mówił, że Królestwo Boże nie jest odległym miejscem w niebie, lecz rzeczywistością dostępną tu i teraz dla tych, którzy odważą się zajrzeć w głąb siebie. Inną zapomnianą lekcją jest konieczność porzucenia ego i jego iluzji. W Ewangelii Łukasza czytamy: kto chce ocalić swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mego powodu, ten je odnajdzie. To metafora porzucenia fałszywej tożsamości i odkrycia boskiej istoty. Gnostycy doskonale to rozumieli. Dla nich wewnętrzna wiedza, gnosis, była prawdziwym zbawieniem. Według nich Jezus nie przyszedł tylko odkupić, lecz obudzić tę iskrę w każdym człowieku.
Swoje najgłębsze nauki powierzali tylko tym, którzy byli na nie duchowo gotowi, bo wielu nie zniosłoby jeszcze takiej prawdy. Dlaczego tak wielka moc została ukryta? Bo człowiek przebudzony, świadomy własnej boskości, nie poddaje się łatwo kontroli instytucji. A Jezus właśnie to uosabiał, zagrożenie dla ustalonych systemów. Czy naprawdę wierzysz, że wszystko, co miał do powiedzenia, mieści się w tradycyjnych Ewangeliach? Czy może istnieje coś o wiele większego, tuż przed naszymi oczami, czekające na tych, którzy odważą się szukać? Jezus nie pojawił się w duchowej próżni. Był pod wpływem dawnych nurtów mistycznych, takich jak Eseńczycy, wspólnota żyjąca nad Morzem Martwym, praktykująca medytację, czystość i wewnętrzną dyscyplinę. Jan Chrzciciel, jego poprzednik, także był z nimi związany. Gdy Jezus powiedział, że Królestwo Boże jest w każdym z nas, powtarzał prawdy znane Eseńczykom. Niektórzy uczeni wskazują też, że w młodości podróżował do odległych krain, ucząc się u buddyjskich mnichów na wschodzie. Indyjskie zapisy wspominają mistrza imieniem Isa, którego wielu utożsamia z Jezusem. Opisy mówią o nauczycielu zgłębiającym współczucie, medytację i iluzję świata fizycznego, by powrócić przesłaniem, które odmieniło jego lud. Teraz, gdy znasz już te elementy układanki, żądaj sobie pytanie, jak daleko jesteś gotów pójść, by odkryć prawdę. W jego słowach ukryty jest cały wszechświat. Wszechświat gotów, by go odsłonić tym, którzy pragną czegoś więcej niż ślepej wiary, tym, którzy naprawdę chcą się przebudzić. Niewielu dostrzega, jak bardzo nauki Jezusa współbrzmią ze starożytnymi misteriami. Jeszcze przed jego narodzinami Budda ostrzegał przed iluzją ego i potrzebą przezwyciężenia cierpienia poprzez oświecenie. W Egipcie hermetyczna mądrość głosiła, że wszystko jest umysłem, a widzialny wszechświat to tylko odbicie świadomości. Jezus wyraził to innymi słowami. Wszystko, o co prosicie w modlitwie, wierząc, otrzymacie. Nie mówił o ślepej wierze, lecz o ogromnej sile ducha ludzkiego, zdolnego kształtować własną rzeczywistość. W swoich przypowieściach Jezus ukrywał prawdy, które mogły być zrozumiane tylko przez tych, którzy mieli już czujne oczy i przebudzone uszy. Spójrz na przypowieść o siewcy. Na pierwszy rzut oka wydaje się być prostą radą o wierze, lecz kryje w sobie coś znacznie większego. Świadomość człowieka jest glebą, a ziarna to mądrość. Zamknięte umysły nie pozwalają, by światło zakiełkowało, lecz ci, którzy otwierają się naprawdę, widzą, jak przemiana rozkwita w ich życiu. Gdzie powiedział proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaćcie, a otworzą wam, Jezus wskazywał zasadę kluczową. Prawda nie spada na nikogo z nieba. Trzeba jej szukać z prawdziwą determinacją.
Nie bez powodu ostrzegał też, by nie dawać psom tego, co święte, ani nie rzucać pereł przed wieprze. To nie była pogarda, lecz jasność, kto nie jest gotów, odrzuci lub wypaczy prawdę, siejąc tylko zamęt. Najwięksi duchowi nauczyciele w historii zawsze byli prześladowani. Z Jezusem nie było inaczej. Jego przesłanie otwierało oczy na wewnętrzną moc, która nie zależała od instytucji, a to bezpośrednio zagrażało elitom religijnym i politycznym. Ile praw próbowano już uciszyć? Ile manuskryptów zniszczono? Ilu mistrzów uciszono? Mimo to światło wciąż świeci. Jezus nie zamierzał zakładać dogmatów ani wznosić świątyń. Chciał, by ludzkość odkryła swoją boską istotę i nauczyła się kroczyć samodzielnie. Jednak niewielu pojęło głębiej jego misji. Jego metafory i symbole dezorientowały nieprzygotowanych, lecz były zaproszeniem do wyższego poziomu postrzegania. Gdzie powiedział: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli, nie mówił tylko o wierze. Ta prawda jest kluczem do przełamania iluzji, strachu i oddzielenia. Jego słowa ja i Ojciec jedno jesteśmy ujawniają największy sekret. W każdym człowieku mieszka ta sama boska iskra, która przenika całe stworzenie. To nie przywilej nielicznych, lecz prawo wszystkich. Ta zasada odbija się również w mądrości Wschodu, filozofii Vedanty w Indiach i naukach hermetycznych Egiptu. Wszystkie głoszą to samo. Boskość nie jest poza nami, lecz jest częścią tego, kim jesteśmy. Dlatego Jezus powiedział też, że Królestwo Boże nie przychodzi w sposób dostrzegalny, gdzieś jest w każdym z nas. Tradycyjne religie od wieków uczą, że Królestwo to przyszły cel, lecz Jezus mówił dokładnie odwrotnie. To stan świadomości dostępny już teraz. Dlatego Jego przesłanie było tak niebezpieczne. Gdyby ludzie zrozumieli, że nie potrzebują pośredników, by łączyć się z boskością, cały system władzy runąłby. W Ewangelii Tomasza nauczał, że gdy wnętrze stanie się jak zewnętrze, a zewnętrze jak wnętrze, królestwo stanie się dostępne. To zjednoczenie przeciwieństw, tak ważne dla alchemików i kabalistów, pojawia się też w taoistycznej harmonii yin i yang. Jezus nie przynosił więc tylko duchowego pocieszenia, lecz wskazywał drogę do oświecenia, na którą niewielu odważyło się wkroczyć. Dlaczego jego przesłanie zostało potępione? Bo uwalniało umysły i serca od strachu i manipulacji. Tak potężna wiedza nie mogła być mile widziana przez tych, którzy chcieli kontrolować. Mimo to jego nauki nie zaginęły i nadal rozbrzmiewają wśród tych, którzy są gotowi je przyjąć. W istocie Jezus pokazał nam, że przekroczenie ego jest niezbędne. Gdzie powiedział, kto chce ocalić swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mego powodu, ten je odnajdzie. Wskazywał na konieczność porzucenia fałszywej tożsamości zbudowanej przez świat i przebudzenia się do prawdziwej istoty. To ta sama lekcja, którą przekazują buddyzm, alchemia i wiele innych tradycji, tylko wyrzekając się iluzorycznego ja, rodzimy się do prawdy.
Ukrzyżowanie i zmartwychwstanie nie były tylko wydarzeniami historycznymi, lecz symbolami procesu wewnętrznego, który każdy musi przejść. Umieramy dla ego i odradzamy się w jedności ze źródłem. Ewangelia Tomasza podsumowuje wszystko. Jeśli wydobędziesz na światło to, co jest w tobie, to cię ocali. Jeśli tego nie wydobędziesz, to cię zniszczy. Oto ostateczny sekret. Klucz nigdy nie był na zewnątrz. Nie chodzi o czekanie na zbawienie z zewnątrz, lecz o aktywowanie boskiej mocy, która już w tobie mieszka. To prawdziwe zaproszenie Jezusa. Nie tylko słuchać tej prawdy, lecz żyć nią i ucieleśniać ją w każdym czynie. Bo wiedza to nie tylko teoria, to przemiana. Teraz najważniejsze pytanie, czy jesteś gotów zrobić następny krok? Samo zrozumienie, że królestwo jest w tobie, nie wystarczy. Trzeba przełamać bariery, które sam wzniosłeś, porzucić narzucone iluzje i zwrócić się do wnętrza, gdzie czeka na przebudzenie boska iskra. To jest prawda, która wyzwala i tylko ci, którzy odważą się ją odkryć, naprawdę żyją.